Witajcie w kolejnych wojskowych newsach. Dziś zaczynamy od informacji o Hiszpanii, która dokupuje kolejne Eurofightery. Zobaczcie.
Co za przypadek.
W przedostatnim odcinku Wojskowych Newsów rozmawialiśmy o różnych opcjach myśliwców dla Polski. Odcinek temu informowałem Was o kolejnych F trzydzieści pięć dla Korei Południowej, a teraz czas na informacje o zakupie kolejnych myśliwców, tym razem Eurofighterów dla Hiszpanii. Chodzi o dwadzieścia pięć egzemplarzy, które mają kosztować około dwa i pół miliarda euro. Swoim standardem mają być zbliżone do najnowszej wersji, czyli Tranche cztery. Nowe myśliwce mają zastąpić najbardziej wysłużone F osiemnaście Hornet. Do tej pory Hiszpania posiadała w swoich siłach zbrojnych sześćdziesiąt dziewięć europejskich wojowników i oczekiwała na dostarczenie kolejnych dwudziestu. Zatem w sumie będzie ich mieć sto czternaście egzemplarzy. Eurofighter to z pewnością interesujący samolot. Posiada między innymi bardzo nowoczesny radar w standardzie A S A, a także jest zintegrowany z uzbrojeniem europejskich i amerykańskich producentów. Ponadto jego silniki mają możliwość tak zwanego super cruise, to znaczy osiągania prędkości dźwięku bez używania dopalaczy. Jest to samolot w obecnej wersji już wielozadaniowy, ale początkowo był projektowany jako myśliwiec przechwytujący, zatem posiada bardzo dobre zdolności manewrowe i wysoki pułap działania, oceniany na około osiemnaście kilometrów. Największym problemem wydaje się jego koszt utrzymania. Są dane, nieoficjalne, które mówią, że godzina jego lotu może być nawet ponad trzykrotnie droższa od F szesnaście i ponad dwukrotnie od F piętnaście X, które wynoszą odpowiednio około dwadzieścia pięć i trzydzieści pięć tysięcy dolarów. Czy Ukraina otrzyma Mirage dwa tysiące? Chodzi o wyspecjalizowaną wersję D. Właśnie nią szczególnie zainteresowana jest Ukraina i w duecie z samolotami F szesnaście stanowiłyby niebezpieczną parę na ukraińskim niebie. W tej sprawie do Francji miała się udać po raz kolejny delegacja ukraińskich wojskowych i ustalić ostateczne warunki kontraktu. Na razie nie wiemy, o jakiej ilości samolotów mowa, ale francuskie media informują, że ukraińscy piloci mieli już rozpocząć szkolenie we Francji. Mirage dwa tysiące D przypomina w swoich założeniach zadania stojące przed Panavia Tornado, to znaczy jest zdolny do bardzo szybkiego lotu, także z prędkością naddźwiękową, kilkadziesiąt metrów nad ziemią, dzięki czemu świetnie nadaje się na przykład do niszczenia obrony powietrznej przeciwnika. Oczywiście może także przenosić bogaty pakiet uzbrojenia, w tym pociski typu Scalp G czy Storm Shadow, które ostatnio stanowią istotny i co najważniejsze skuteczny oręż w arsenale Ukrainy. Za ich pomocą na przykład miała zostać zaatakowana stocznia w Sewastopolu. No, ale jeszcze ciekawszym uzbrojeniem przenoszonym przez Mirage to francuskie rakiety przeciwokrętowe Exocet, którymi Kijów zapewne również może być zainteresowany. Mirage dwa tysiące w wersji D jest w służbie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku i w swoim arsenale Francja posiada kilkadziesiąt maszyn tego typu, prawdopodobnie około pięćdziesięciu.
Wielka ucieczka F trzydzieści pięć. Brzmi śmiesznie, ale i trochę strasznie. Mianowicie podczas standardowego lotu myśliwca F trzydzieści pięć w wersji B, czyli skróconego startu i pionowego lądowania, pilot z powodu usterki samolotu uznał, że się katapultuje. Prawdopodobnie zawiódł silnik. Pilota zatem nie było, ale F trzydzieści pięć poleciał dalej. Samolot miał być w momencie katapultowania na autopilocie, dlatego no, mógł tego dokonać. A jak widać, usterka nie była aż tak poważna. Pilot wylądował na jakimś podwórku i ostatecznie nic mu się nie stało. Amerykańskie służby miały problem ze znalezieniem myśliwca, także jak widzicie, jego zdolności stealth muszą być naprawdę potężne, choć mówię to trochę ironicznie. W Stanach wybuchła dyskusja, jak to możliwe, że myśliwce nie mają nadajników albo innych sposobów, aby ich właściciel mógł je namierzyć. Ostatecznie amerykańskie służby poprosiły zwykłych mieszkańców o pomoc w znalezieniu myśliwca. Kilkanaście godzin później udało się go zlokalizować około sześćdziesięciu mil od miejsca katapultowania się pilota, czyli około stu kilometrów dalej, gdzieś w lesie w Karolinie Południowej. Zatem myśliwiec na szczęście nie spadł na żadne zabudowania i nikomu nic się nie stało. A tymczasem w Korpusie Piechoty Morskiej, do której należał samolot, zaczęło się śledztwo, które ma wyjaśnić wszystkie okoliczności tej katastrofy. Koszt myśliwca F trzydzieści pięć w wersji B to około osiemdziesiąt milionów dolarów. Nadchodzi nowa Merkawa. Mowa o Merkawie M K pięć Barak, czyli błyskawica. Koncepcja nowej wersji Merkawy powstawała już od dwa tysiące piętnastego roku. Co ciekawe, zmiany dotyczą przede wszystkim wnętrza pojazdu. Sporo zmieniło się w poprawie świadomości sytuacyjnej żołnierzy, którzy obsługują Merkawy, czyli Rydwan. Otrzymali oni bowiem zupełnie nowe hełmy wyposażone w wyświetlacze wyprodukowane przez Elbit System. Dzięki nim członkowie załogi czołgu mają informacje przekazywane w czasie rzeczywistym o stanie czołgu, a przede wszystkim widzą to, co się dzieje wokół pojazdu, ponieważ mają dostęp do kamer rozmieszczonych na powierzchni maszyny, zatem mogą pozostawać cały czas w pojeździe i nie ma potrzeby wyglądania przez głaz. Kolejną zmianą jest wprowadzenie tak zwanej sztucznej inteligencji, która ma ułatwić żołnierzom na przykład przetwarzanie informacji o potencjalnym przeciwniku. Merkawa M K pięć Barak stała się po prostu dużo bardziej ucyfrowionym pojazdem. Zmian dokonano także między innymi w systemie kierowania ogniem. Nie ma informacji oficjalnej co do masy czołgu, ale szacuje się, że wynosi ona około siedemdziesięciu ton. Dodatkowo były plany o jeszcze bardziej zaawansowanych zmianach, jak na przykład wprowadzenie napędu hybrydowego czy zmiana armaty na kaliber sto czterdzieści milimetrów. Jednak na razie z tych zmian zrezygnowano, ale niewykluczone, że powrócą w kolejnej odmianie izraelskiego Rydwana. Merkawa to izraelski czołg podstawowy, który jest produkowany od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Na przestrzeni lat i wielokrotnego bojowego użycia tego czołgu przechodził on liczne modyfikacje i modernizacje, czego obecnym finałem jest właśnie Merkawa M K pięć Barak.
Embraer C trzysta dziewięćdziesiąt dla Austrii. Brazylia wygrała ze Stanami Zjednoczonymi. O co chodzi? Austria poszukiwała nowego średniego samolotu transportowego. Do tej pory używała dość leciwych już Herkulesów C sto trzydzieści K. O nowy kontrakt rywalizował amerykański Lockheed Martin z C sto trzydzieści J Super Hercules oraz brazylijski Embraer z samolotem C trzysta dziewięćdziesiąt Millennium. Co prawda do podpisania umowy jeszcze trochę czasu, planuje się jej zatwierdzenie w przyszłym roku, ale wydaje się, że negocjacje powinny zakończyć się sukcesem. Jednocześnie ma zamiar połączyć swoje zamówienie z Holandią, która chce kupić pięć samolotów, co ma zaowocować po prostu oszczędnością zarówno w cenie jednostkowej, jak i w późniejszej eksploatacji. Planuje się dostarczenie pierwszego samolotu w dwa tysiące dwudziestym szóstym bądź w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Embraer ma ostatnio sporo sukcesów na europejskim rynku. Udało mu się zdobyć zamówienia także od Portugalii oraz Węgier, a potencjalnie może także zdobyć rynek czeski czy szwedzki. C trzysta dziewięćdziesiąt Millennium to stosunkowo młoda konstrukcja, która wstępną gotowość operacyjną osiągnęła w dwa tysiące siedemnastym roku. Posiada dwa silniki turbowentylatorowe, a jego pułap maksymalny to około jedenastu kilometrów. Może zabrać jednorazowo maksymalnie dwadzieścia sześć ton ładunku. Ciekawe, kiedy my doczekamy się nowych, średnich samolotów transportowych. Tymczasem do połowy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mamy posiadać już flotę pięciu używanych Herkulesów w wersji H, wyprodukowanych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Koreańskie czołgi saperskie dla Ukrainy? Chodzi mianowicie o wozy K sześćset Rhino na podwoziu czołgu K jeden A jeden o wadze około pięćdziesięciu pięciu ton. Tego typu pojazdy są niezwykle potrzebne w obecnej kontrofensywie, głównie ze względu na poradzenie sobie z polami minowymi. Ukraina prosiła o nie już od wielu miesięcy, ale dopiero teraz przyjaciele Ukrainy z Korei Południowej mają dostarczyć aż dwie jednostki tego typu. Do tej pory Korea Południowa przekazywała głównie pomoc humanitarną i środki ochrony, takie jak hełmy. Widać więc, że postawa Koreańczyków ulega zmianie i niektórzy uważają, że wynika to po części z zacieśnienia współpracy między Koreą Północną i Rosją, która może polegać między innymi na przekazaniu przez Koreańczyków z północy amunicji Rosjanom. K sześćset Rhino jest produkowana od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Posiada między innymi potężny pług, którym wykopuje miny, a następnie za pomocą silnego pola magnetycznego je neutralizuje. Do samoobrony ma za to karabin maszynowy kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. I to tyle na dziś. Dzięki za poświęcony czas. Przypominam o subskrybowaniu kanału. Zapraszam także do sekcji komentarzy. No i miłej niedzieli. Trzymajcie się. Hej!